Przewód pójdzie do tego podnośnika. Słuchajcie, deklarowany udźwig trzy tony, tak? Czy się mylę? trzy i pół tony nawet deklarowany udźwig, czyli powinien sobie bez problemu z tym busem poradzić, bo przecież ten bus nie jest przeważony. Także podnośnikiem wjeżdżamy pod tylny most, tak żebyśmy mieli naprawdę mocny ciężar do podniesienia, czyli żeby podnieść cały tył, całą oś. I uwaga, zobaczmy, czy się podniesie koło. Bardzo fajny, mobilny podnośnik. Dosyć znane urządzenie, głównie wśród wulkanizatorów, dlatego że jest bardzo łatwe, szybkie w obsłudze. Jesteśmy w stanie w dowolne miejsce pod samochodem tym podnośnikiem wjechać. Zakończymy temat podnośnika. trzy i pół tony bez problemu poradził sobie z moim nie najlżejszym samochodem serwisowym, zresztą zapakowanym w tym momencie do pełna. Także na pewno u Was będzie działał i powiem Wam, o, wcale nie jest taki ciężki. Nie trzeba z nim jeździć.